No witam, witam, z tej strony Damos. Właśnie zakończyła się kolejna, siódma edycja Ligi Typerów. No stety i niestety przeszła do historii, ale jak to w życiu z wszystkim bywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. A w ten piątek 25 października zaczyna się kolejna edycja i będzie trwać przez następne 4 tygodnie do 17 listopada. Będzie to edycja specjalna, taka edycja specjalna już była. Była to edycja Euro. Ci, co brali w niej udział, wiedzą, jakie są zasady, jak to będzie wyglądało. A dla nowych, którzy dołączą, to już tłumaczę. Oczywiście starzy też posłuchają. Edycja specjalna cechuje się tym, że jest to samowolka. Gramy single z kursem minimum 1,50 i w górę, nie ma żadnych ograniczeń kursowych. Gramy tylko single bez betbuilderów. Nie gramy żadnych kreatorów zakładu, betbuilderów, zakładów łączonych, wiecie, czyli przykładowo mecz Barcelony z Realem, El Clasico i wy typujecie w tym meczu Barca albo Real, BTTS, 3,5 gola, 3,5 kartki i tak dalej. Że wiecie, że na jednym meczu ileś tam zdarzeń, powiedzmy 5-6 zdarzeń, co spowoduje wam kurs 100 i wy to traficie na przykład. I co? I później tak naprawdę możecie już wszystko utapiać do końca, a będzie ciężko już was przegonić. Nie, to by było troszeczkę za proste. I będzie, wiem na pewno, że będzie się działo, bo ostatnia edycja specjalna była, no były przetasowania takie w lidze. No fajna była ta edycja, już nie mogę się doczekać, kurde, jaram się tą następną edycją. Co jeszcze? Będzie tak jak we wcześniejszej edycji, będzie zwiększona nagroda pieniężna. No i słuchaj, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i zobaczyłeś ten materiał, ten kanał, zapraszam Cię na grupę na Telegramie. Tam wszystko się odbywa, tam jest Liga Typerów. Pod tym materiałem masz link do grupy. A tak wygląda grupa. Tu już są dodane regulamin, nagrody i tak dalej, zwycięzcy, kto zdobył ostatnią edycję i tak dalej. Tak więc ja nie będę tutaj po tym wszystkim leciał. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, zapraszam. Link pod tym materiałem. No i co? Dla starych mogę powiedzieć tyle. Dawajcie już swoje kupony. Już możecie dodawać, dodawanie jest włączone. A dla nowych zapraszam do rywalizacji i zabawy z innymi typerami, a może i Wam uda się zdobyć nagrody. Jeżeli chcecie, tak jak powiedziałem, chcecie się dowiedzieć wszystkiego o Lidze Typerów, szczegółów wszystkich, to zapraszam. Link w opisie poniżej. Pozdrawiam. Do wygrania pieniądze, nie żadne freebety, plus dostęp do wszystkich grup z gotowymi kuponami oraz dostęp do strategii, które pozwolą zarabiać na bukmacherce. W planach jest zwiększenie puli nagród, zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie w przyszłości, jakie będzie zainteresowanie ligą, bo jest kilka ciekawych, fajnych pomysłów, ale o tym dopiero w przyszłości. Dostęp do grupy możesz zdobyć tylko poprzez Ligę Typerów, zajmując w niej jedno z trzech miejsc na podium. Bądź po prostu czekaj, aż będą rekrutacje. Zaznaczam, że rekrutacje będą tylko raz w roku. Oczywiście dla ograniczonej małej liczby osób, więc nie czekaj, dołącz do Ligi Typerów i wygraj kolejną edycję. Ja nie oferuję płatnych typów, subskrypcji i nie sprzedaję swojej wiedzy jak 90% pseudotyperów i oszustów, więc jeśli chcesz dołączyć do grupy w 3DAILYTIPS, to tylko na te dwa sposoby. Jeśli chcesz wziąć udział w Lidze Typerów i wygrać nie tylko pieniądze, ale i dostęp do grupy i ogromnej wiedzy, dostęp do gotowych strategii i kuponów oraz dostęp do zamkniętej społeczności, gdzie są mega mądre głowy, które codziennie zarabiają na bukmacherce, to zapraszam Cię już teraz. Musisz mieć tylko komunikator Telegram, zasubskrybować ten kanał, link znajdziesz w opisie tego filmu, jak i w przypiętym komentarzu. Zapisz się do ligi, dowiesz się, co zrobić, żeby wygrać, poznasz wszystkie zasady i przyłączysz się do rywalizacji z innymi typerami. Zobaczymy, kto będzie lepszy, ty czy oni. Pozdrawiam Cię, cześć!